Piotrze, dlaczego zdecydowałeś się na taką formę zapisu emigracyjnej rzeczywistości?
To jest, myślę, prosty trop, bo po pierwsze na emigracji, na, za granicą bardzo łatwo się zapomina polskiego. I to jest mniej lub bardziej artystyczna próba y, przekazania, oddania sposobu, w jaki mówią Polacy zapominający polskiego. Y, to jest dosyć naturalny proces. Ja wiem, że w Polsce y, wszyscy się z tego śmieją, że ktoś, kto wyjechał, no kiedyś był taki mit na temat Stanów Zjednoczonych, teraz to już jest cała Europa z naciskiem na Wielką Brytanię i Irlandię. Ktoś, kto wyjeżdża za granicę, bardzo szybko zapomina polskiego i właściwie jeszcze przed przekroczeniem granicy już, już zaczyna mówić z obcym akcentem. I w tym jest niestety trochę prawdy, że to jest dość naturalny proces i tu nie ma żadnego snobizmu. To się dzieje samo. No zdarzyło mi się choćby na przykład, ja ten top-up, ja często ten przykład podaję, nie wiedziałem, jak jest top-up po polsku. Nie mogłem sobie przypomnieć, a przecież używałem telefonu na kartę w Polsce i nie wiedziałem. Okazało się, że chodzi o doładowanie telefonu, ale to dopiero znajomi mi wyjaśnili. Ja dzwoniłem, pytałem, bo nie, nie mogłem skojarzyć. Powtarzałem wielokrotnie <laughs> ostatnio. Ona powstała jako taki eksperyment lingwistyczny. Ja wymyśliłem swój własny Pidgin English na bazie jamajskiego patois i nowogwinejskiego pidginu. A potem powstała wersja polska, ta, którą tu możemy zobaczyć. Język polski z, z, upstrzony anglicyzmami, upstrzony prawdziwym pongliszem też, bo tam są też te taksy, offy i, i holidaye państwowe i mieć seks. To legenda po prostu, mieć seks. Także oni też tam mają seks ze dwa razy. <laughs> Gdzieś tam się pojawia. I, i także chcąc oddać w ogóle klimat, klimat emigracji, klimat uchodźstwa, sam, sam w ogóle, samą psychologiczną sferę emigrowania gdziekolwiek i nie użyć takiego zabiegu, to byłoby wręcz grzechem. To jest wskazane, to jest konieczne. Zważywszy, że rzeczywiście częściowo to naprawdę tak wygląda, że ludzie przesiąkają obcym słownictwem. To prędzej czy później do tego dochodzi. I tak jak mówiłem, niektóre zwroty wypowiada się machinalnie, bezwiednie nawet. I nawet w codziennej rozmowie padają. Także taka forma, myślę, jest wskazana dla książek tego typu i uważam, że w zupełności usprawiedliwiona.
W polskich realiach ta książka wydaje się mocno przejaskrawiona. Na emigracji wręcz to samo życie i Polacy na pewno odbierają cię inaczej.
W Polsce ludzie czytają ją z ciekawości, jak tu jest, a tu wszyscy wiedzą, jak jest. Nie potrzebują warstwy merytorycznej, dlatego odbiór tej książki w tych stronach jest inny. Tutaj ludzie się koncentrują, jeżeli nie na formie, to na całej metafizycznej stronie tej książki, na całej, na całej tej otoczce w ogóle niezwiązanej z emigracją, bo tak naprawdę to, to jest książka tylko częściowo o emigracji, a ona w, w głównej warstwie jest, jest, jest powieścią, mam nadzieję, uniwersalną o przemianie i o jakby odnajdywaniu siebie w okolicznościach, na przekór okolicznościom. Także myślę, że to bardziej interesuje, interesuje ludzi w tej powieści. Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii, czy w ogóle za granicą. Natomiast w Polsce to, to jednak, jednak merytoryczna strona tej książki też jest na pewno ciekawa. Jest to też swego rodzaju na pewno poradnik dla, dla ludzi, którzy myśleli kiedykolwiek o tym, żeby wyjechać w te strony. Bo te, te realia są bardzo naturalistycznie sprzedane. Tam naprawdę tak jest. To jest z pierwszej ręki historia o tym, jak to wygląda. Sam widziałem.
Czy książka według ciebie demaskuje mit o emigracyjnym Eldorado?
Myślę, że tak. To jest w ogóle pytanie o to, co rozumiemy przez Eldorado emigracyjne, bo przypuszczam, że wielu ludziom się udało. To jest w ogóle piękny zwrot. Niektórym się udało, tak się mówi, że przecież wielu naszym się udało. No i rzeczywiście może się i udało. Też co należy rozumieć przez udało się, bo dla jednego udało się to jest jakakolwiek praca, bo nie miał jej bardzo długo, jakiekolwiek zajęcie zarobkowe. Dla innego udało mi się, to też zauważyłem, że dla wielu ludzi sukces to jest znalezienie pracy w biurze, w jakiejś firmie, w której można kserować papiery albo robić notatki na biznes meetingach. I to jest sukces i to znaczy udało mi się. I, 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 i dla jeszcze innego sukces to będzie kariera w, w jakimś bardzo wyszukanym zawodzie, na wysokim stanowisku. I tak, ta książka demaskuje mit Eldorado, bo to nie jest Eldorado. Nie jest też absolutnym, nie jest też ta emigracja jakimś, jakimś strasznym rozczarowaniem. Jest po prostu wiele odcieni szarości. To zależy od indywidualnych przypadków. Bardzo często od, od szczęścia, od też umiejętności gdzieś tam lawirowania w życiu, ratowania własnej skóry.
Tutaj po prostu są jeszcze trudniejsze warunki ku temu, no bo to jednak jest obczyzna, to jest inny kraj, wielu, wielu Polaków nie zna, a przynajmniej nie zna na tyle dobrze języka, żeby sobie jakoś poradzić z miejsca. Z tym jest problem ponoć. Przyznaję się bez bicia, przepracowałem trzy miesiące w fabryce, dzięki czemu w ogóle wiedziałem, jak wygląda od środka fabryka, bo ja przez całe życie tylko te bzdury do gazet pisałem, także nie podjąłem się nigdy innej pracy. Właściwie to, to było dla mnie ciekawe doświadczenie, to był taki reality show, tylko że to nie był show, to było reality. I dzięki temu doświadczeniu, krótkotrwałemu, po prostu trzeba było jakąś pracę natychmiast wziąć, bo z pieniędzmi robiło się coraz gorzej. A Eldorado coś nie nadchodziło, więc wziąłem pierwszą, jaka mi się nawinęła. Była to praca w fabryce, bo drukarnia dokładnie, także pozostałem w biznesie na przeciwległym jego końcu. I dzięki temu, wrócę do wątku, byłem w stanie wyobrazić sobie, jak może wyglądać sceneria tej części powieści, która się rozgrywa w fabryce. Bohaterowie są pracownikami fabryki też. W związku z tym mogłem opisać to w miarę realistycznie, jak, jak wygląda takie miejsce, co się tam robi, jakie tam są urządzenia, jak, jak, to, jak to w ogóle, z czym to się je. O, i od tej strony to jest niejako moje doświadczenie, które przekazałem bohaterom. Natomiast sam, sama historia obydwu bohaterów, same sceny, które się tam rozgrywają, zostały wymyślone. To jest, to jest fikcja literacka. Cała ta powieść jest fikcją, to nie jest żaden zapis autobiograficzny.
A czy myślisz, że można by taką książkę napisać o każdej innej społeczności emigracyjnej?
Nie wiem, nie sądzę, nie sądzę. Polacy są wyjątkowi. Być, być może książka o emigracyjnych Rosjanach byłaby jeszcze bardziej hardkorowa. Albo o Czechach, powiedzmy. Natomiast nie wydaje mi się. Na pewno, na pewno w ogóle emig- sam fakt emigrowania gdziekolwiek i bycia emigrantem, jakby niezależnie od tego, skąd się przyjechało i dokąd się przyjechało, to pewne schematy są te same. Natomiast przypuszczam, że inne społeczności się rządzą innymi regułami, inaczej są też przyjmowane i prawdopodobnie w wielu przypadkach to nie byłoby aż tak widowiskowe jak, jak książka o Polakach. Bo tak jak mówię, Polacy są wyjątkowi. O Polakach można dużo mówić. Sami dużo mówią. Ja na przykład dużo <laughs> mówię dzisiaj.
Piotrze, czego czytelnik może się spodziewać, biorąc do ręki twoją książkę?
Wszystkiego. Chciałem, żeby ta książka dostarczała wszystkich możliwych emocji po kolei. Żeby nie była tylko smutna i refleksyjna i tylko zabawna, wesoła, hi, hi, ale jaja. Tylko żeby tego wszystkiego było po trochu. Myślę, że taka recepta na książkę mnie osobiście najbardziej odpowiada. Bardzo bym sobie życzył, żeby czytelnicy mieli podobne zdanie.